Z końcem trzeciej klasy gimnazjum stoi przed tobą wielki wybór. To od niego zależeć będzie twoja przyszłość. Więc fajnie by było, żebyś wybrał dobrze. To co, oprowadzić cię? Pokażę ci, jak będzie wyglądała twoja przyszłość i czego możesz oczekiwać od tej szkoły. Piąte technikum w Polsce, myślisz, że nie dasz rady? Nic z tych rzeczy, tutaj wystarczy chcieć, a wyniki pojawią się same. Nasi uczniowie oprócz zwykłych sal lekcyjnych mają do dyspozycji pracownie, warsztaty, korty tenisowe, hale lekkoatletyczne i bieżnie! Wyprzedzaj! Nie jesteś z Lublina? Nie problem, bursa także znajduje się na terenie szkoły. A ty co wolisz? Technikum? Liceum? Wybór należy do ciebie.
Jako technik elektronik w ZSL mamy szerokie spektrum możliwości rozwoju. Na przykład mamy pracownię elektroniczną, pracownię programowania urządzeń elektronicznych, pracownię automatyki czy ulubione przez wszystkich warsztaty, gdzie doskonalimy swoje umiejętności nie tylko teoretyczne, ale co najważniejsze, umiejętności praktyczne. Tak bardzo wymagane w XXI wieku przez większość przedsiębiorców i pracodawców.
W klasie teleinformatycznej rozwijamy swoje zdolności z zakresu informatyki i telekomunikacji. Mamy wiele zajęć teoretycznych i praktycznych. To jest pracownia elektroniczna. Wiele naszych przedmiotów związanych jest z informatyką. To jest pracownia systemów komputerowych. Po ukończeniu tej szkoły zyskasz tytuł teleinformatyka, czyli prestiżowy zawód na rynku pracy.
W klasie szybowcowej realizujemy program do licencji SPL, która upoważnia nas do latania szybowcami. W naszej klasie są realizowane zajęcia teoretyczne i praktyczne. Zajęcia teoretyczne są prowadzone w szkole, natomiast zajęcia praktyczne są realizowane już na lotnisku w Radawcu. Szkolenie podstawowe oraz 10 pierwszych samodzielnych lotów realizowane są na Bocianie, natomiast kolejne loty samodzielne już realizowane są na Piracie. Klasa szybowcowa ułatwia drogę dostania się na studia lotnicze oraz rozwija pasję, jaką jest lotnictwo.
Jako klasa pływacka mamy 11 treningów tygodniowo i oprócz tego 5 treningów na lądzie. Dzięki temu, że nasza szkoła jest szkołą mistrzostwa sportowego, mamy opłacone tory na basenie i transport.
W tej wodzie spędzam 4 godziny dziennie.
Aby dostać się do klasy pływackiej, należy przejść test ogólnosprawnościowy oraz przepłynąć 50 metrów w wyznaczonym czasie.
Lekkoatletycznie mam dwa treningi dziennie. Jeden przed lekcjami, drugi po lekcjach. W zimie trenujemy na hali lekkoatletycznej, natomiast w lecie na stadionie. Po tej szkole mogę iść na przykład na AWF. Na rozszerzenie mam do wyboru dowolne przedmioty.
Zapraszamy!